Więc tradycyjnie teraz przystąpimy do ceremonii wręczania statuetek. Są to nagrody prezydenta miasta Pruszkowa przyznawane osobom lub instytucjom za szczególne osiągnięcia na rzecz naszego miasta, na rzecz naszych mieszkańców. W tym roku pan prezydent, przychylając się do wniosku kapituły, która nominuje laureatów do tej nagrody, przyznał 5 statuetek w jednej kategorii działalność społeczna.
Nagrodę Prezydenta Miasta Pruszkowa, statuetkę URBS NOVA w kategorii Działalność Społeczna otrzymuje Związek Harcerstwa Polskiego Hufiec Pruszków.
Za Hufiec otrzymuje nagrodę za wieloletnią pracę u podstaw z najmłodszymi i wytrwałą służbę drugiemu człowiekowi w 90. rocznicę działalności Związku Harcerstwa Polskiego w Pruszkowie. Nagrodę w imieniu hufca odbierze druhna Beata Pawełczyńska, podharcmistrz, komendant hufca Pruszków.
Chciałam podziękować serdecznie wszystkim Państwu, bo wniosek wpłynął od Was oczywiście. Cieszymy się, że nasza praca przez tak wiele lat została prowadzona, przez tak wiele lat została doceniona. Nasze wspieranie wychowania młodzieży, bo taka jest misja Związku Harcerstwa Polskiego, jest doceniona, jest zauważona. Mamy nadzieję, że to podziała jako zachęta. Będziemy dużo lepiej pracować, jeżeli da się lepiej, na rzecz miasta, powiatu, w którym działamy. Dziękuję bardzo.
Nagrodę Prezydenta Miasta Pruszkowa, statuetkę URBS NOVA w kategorii Działalność Społeczna otrzymuje Zarząd Rejonowy Polskiego Czerwonego Krzyża w Pruszkowie dla Klubu Honorowych Dawców Krwi przy Szpitalu Kolejowym w Pruszkowie.
Za ratowanie życia i służbę bliźnim. Nagrodę odbierze prezes klubu, pan Andrzej Wścibski.
W imieniu zarządu Klubu Honorowych Dawców Krwi przy Szpitalu Kolejowym w Pruszkowie serdecznie dziękujemy za wyróżnienie. Będziemy się starali jak najwięcej pomagać ludziom potrzebującym.
Nagrodę Prezydenta Miasta Pruszkowa, statuetkę URBS NOVA w kategorii Działalność Społeczna otrzymuje pan Bogusław Stanisławski.
Za działalność integracyjną wśród mieszkańców Pruszkowa i pracę na rzecz Polskiego Oddziału Amnesty International. Zapraszam pan Bogusław Stanisławski.
Panie Prezydencie, Panie, Panowie, Szanowni Państwo, nie pytaj, co Tobie się od Polski należy, tylko zastanów się, co Ty Polsce możesz dać. Ja chciałem w tym miejscu najgoręcej podziękować władzom miasta Pruszkowa, tego wspaniałego ogrodu nad Utratą, za to, że właśnie tą niepowtarzalną wartość, ten budulec społeczeństwa obywatelskiego w naszych kilku skromnych osobach uhonorowanych dostrzegli. Za to najgoręcej dziękuję, za tę wyobraźnię, panie prezydencie, kapituło tej wspaniałej statuetki. Za to ogromnie dziękuję i wyrażam najwyższe wyrazy uznania. Kapelusz zdejmuję, pochylam się do ziemi, a państwu ogromnie dziękuję za chwilę uwagi.
Nagrodę Prezydenta Miasta Pruszkowa, statuetkę URBS NOVA w kategorii Działalność społeczna otrzymuje pani Irena Horwat.
Za długoletnią działalność społeczną, kulturalną i wychowawczą na rzecz Pruszkowa, aktywność na polu krzewienia pamięci o dziejach miasta i jego mieszkańcach.
Chciałabym bardzo serdecznie podziękować, że miasto ufundowało taką nagrodę. Ja o tyle jestem usatysfakcjonowana, że towarzystwo, które prowadzę już co najmniej 20 lat, otrzymało tę statuetkę wiele lat wcześniej. A w tej chwili ja, jako ten skromny prezes działający tu na terenie Pruszkowa, też otrzymałam to wyróżnienie.
Nagrodę Prezydenta Miasta Pruszkowa, statuetkę URBS NOVA w kategorii Działalność społeczna otrzymuje Stowarzyszenie Szarych Szeregów Koło imienia Aleksandra Kamińskiego.
Za pielęgnowanie pamięci o harcerzach Szarych Szeregów i ich czynach w walce o niepodległość Polski w stulecie ruchu harcerskiego w Pruszkowie. Nagrodę odbierze pan Jerzy Blankat.
Przewodniczący naszego koła z powodów zdrowotnych nie mógł się zjawić tutaj i mnie wydelegował, żeby to zasłużoną zresztą, sądzę, nagrodę odebrać. Ja jestem tylko skromnym rysownikiem tych wydawnictw, które Stowarzyszenie Szarych Szeregów publikuje tutaj w Pruszkowie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, gratulujemy nagrodzonym. My poprosiliśmy, żebyście Państwo zostali z nami, ponieważ to jest chwila dla fotoreporterów. Zapraszam, Panie Prezydencie. Drodzy Państwo, ja chciałam Państwu powiedzieć o nowej formie współpracy, jaką nawiązało miasto Pruszków od lipca tego roku. Jest to nowa forma kontaktu z mieszkańcami i mamy nadzieję, że również z Państwem. Jest to współpraca z internetowym radiem www.radio.eu. Gospodarka, kultura, edukacja, ekologia, plany na przyszłość. Poruszamy wszystkie tematy, którymi żyje miasto. Weź udział w rozmowach o Pruszkowie. W każdy wtorek po 10 rano spotykamy się na antenie Radia WWW i rozmawiamy o wszystkim, co ważne i aktualne. Czekamy na Twoje propozycje tematów pod adresem promocja@miasto.pruszków.pl i zapraszamy do rozmowy w każdy wtorek po 10. Lubisz działać? Kolej na Pruszków. Do usłyszenia.
Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło i ogromny zaszczyt wystąpić na tej scenie po tak znamienitych gościach. Rozmowa o Pruszkowie to taki program, który w dobie digitalizacji społeczeństwa i przenoszenia się wszystkiego na Facebooka i generalnie do sieci <clears throat> w te okolice jest, wydaje nam się, naturalnym krokiem do nawiązywania kontaktu ze społeczeństwem, tym bardziej, że Pruszków jest miastem, które w tym momencie jest jednym z najbardziej zdigitalizowanych. Mam tutaj na myśli pokrycie zasięgiem od choćby sieci bezprzewodowej. Razem z miastem postanowiliśmy zaproponować zarówno mieszkańcom, jak i państwu nową platformę do komunikacji, do wymieniania opinii i do rozmawiania po prostu, bo jak sama nazwa wskazuje, Rozmowa o Pruszkowie to program, w którym rozmawiamy o tym, co jest dobrze, co być może mogłoby być lepiej i wspólnie mieszkańcy, przedsiębiorcy, organa państwowe i samorządowe szukamy rozwiązań na to, jak sobie można dalej poradzić. Najlepiej będzie, jeżeli przejdziemy do dalszej części programu, a Państwu życzę miłej zabawy. Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Panie dyrektorze, 45 sekund, tak jak się umawialiśmy. Temat. Ślicznie dziękuję.
Zapraszam na chwilę muzyki, zapraszam na koncert pani Tamara Raven z zespołem.
Dobry wieczór Państwu. No, wieczór, przecież tylko dzień.
I buy you a diamond ring, my friends, if it makes you feel alright. Get you anything, my friends, if it makes you feel alright. 'Cause I don't care too much for money, money can buy me love. I give you all I got to give if you say you love me too. May not have a lot to give, but what I got I'll give to you. So I don't care too much for money, money can buy me love, can buy me love. Everybody tells me so, can buy me love. No, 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 no. Say don't need no diamond ring and I'll be satisfied. Tell me what you want and I don't think that money just can't buy. 'Cause I don't care too much for money, money can buy me love.